Skalpel. Podcast GUMed.
Spotkałyśmy się dzisiaj w gronie bardzo mocno damskim, bardzo młodym, żeby porozmawiać o kobietach w nauce, kobietach w świecie akademickim. Ja nazywam się Małgorzata Kaliszewska, jestem rzecznikiem prasowym GUMed i zaprosiłam dzisiaj do rozmowy i do spotkania trzy fantastyczne kobiety. Czyli zacznijmy od mojej lewej strony. Pani profesor Anna Żaczek.
Dzień dobry.
Polska badaczka, biotechnolożka, prorektorka naszego GUMedu, odpowiada za rozwój i innowacje. Doktor habilitowana Aleksandra Rutkowska, Zakład Anatomii i Neurobiologii GUMed, stypendystka różnych programów, zdobywczyni nagród i nasza w tym roku, przed chwilą ogłoszona, kandydatka do Sztormów Pomorskich. Gratulujemy.
Dziękuję bardzo.
I trzecia z naszych rozmówczyń, pani doktor Izabella Kuźmiuk-Glembin, Katedra Nefrologii i Transplantologii Chorób Wewnętrznych, GUMed i U C E K.
Dzień dobry.
Rozmawiamy o świecie nauki, więc pierwsze moje szybkie pytanie jest o to, co w waszej pracy jest dla was największym sukcesem, bo bez wątpienia jesteście kobietami sukcesu. Pani profesor Żaczek.
No więc tak, gdy myślę o sukcesie, to bym powiedziała, że największym sukcesem jest to, że ja w tym świecie nauki od dwudziestu lat funkcjonuję i jestem w stanie utrzymywać zespół naukowy kilkunastoosobowy z projektów sfinansowany ze źródeł zewnętrznych. Więc bym powiedziała, że ten największy sukces mój to jest zespół, który posiadam, którym mam przyjemność prowadzić, zbudowany z sześciu doktorów, siedmiu doktorantów i kilku osób, które nas wspierają w badaniach naukowych. Zespół, który wciąż jest w stanie funkcjonować i zdobywać nowe projekty.
Doktor Ola.
Tak, ja też, Aniu, chciałam dokładnie to samo powiedzieć, że chyba ludzie, ludzie są najważniejsi w nauce, ponieważ bez naszych współpracowników jesteśmy, jakby nie jesteśmy w stanie nic zrobić. Sfinansować badania naszego zespołu to jest chyba najważniejsze, naj, największe osiągnięcie tak naprawdę. Oczywiście inne rzeczy, takie jak publikacje, też się liczą, ale bez, bez, bez tych naszych współpracowników, wspaniałych osób, które, które z nami i dla nas pracują, to niczego nie osiągniemy.
Doktor Iza?
Wpisując się w ten trend, zdecydowanie chyba jednym z większych sukcesów jest to, że pracuję w takim zespole, w jakim pracuję i mogę się tym na prawo i lewo, wydaje mi się, chwalić. Natomiast dodatkowo jeszcze, a propos zespołów, cieszę się, że jestem częścią różnych zespołów badawczych, nie, tu, nie tylko tutaj w Polsce, ale również na świecie. Z takich sukcesów wydaje mi się, że i warto się tym chyba pochwalić, jestem jedną z niewielu kobiet, której udało się w już nie tym, a zeszłym roku ukończyć Harvard Medical School. Także to dzięki tym zespołom, tym e, wspaniałym koneksjom i znajomościom możemy się tutaj rozwijać.
Moje pytanie jest takie, a właśnie dlaczego jesteś jedną z nielicznych kobiet, które zakwalifikowały się, nie wiem, wystartowały w tym projekcie? To jest tak, że kobiety w nauce, bo o tym rozmawiamy nie mają czasu, zostawiają pewne plany życiowe na rzecz rodziny, albo może po prostu jest was mniej i statystycznie po prostu przegrywacie?
To jest bardzo dobre pytanie, nad którym, szczerze mówiąc, zastanawiam się nie tylko dzisiaj, ale zastanawiam się częściej. Natomiast yy, wydaje mi się, patrząc chociażby na, na studia, to już było jakiś czas temu, ale jednak patrząc na rok, na którym wydaje się, że było nas mniej więcej pół na pół. Tak to chyba wyglądają lata, patrząc również na moje grupy studenckie, że jest to pół na pół mężczyźni i kobiety. Dlaczego później w nauce widać tych kobiet troszkę mniej, bo chyba również zgodzicie się, panie, ze mną, że jest tych kobiet troszeczkę mniej. Dlaczego tak jest? Prawdopodobnie z tych właśnie względów, które przed chwilą były wspomniane, czyli to, że wydaje mi się, kobiety, zwłaszcza na początku tej kariery, mocno koncentrują się nie tylko na karierze, ale również na tym, na tej rodzinie, na domu, rodzeniu, wychowywaniu dzieci, trzeba to powiedzieć głośno. A więc startujemy tak naprawdę i na serio troszeczkę później niż nasi koledzy. W związku z powyższym wydaje mi się, że tych takich młodych kobiet zwłaszcza widać troszeczkę mniej. Ale to się chyba później e, troszeczkę wyrównuje. Może panowie mają również większe tendencje do P R-u? Tego nie wiem. <laughs> Może jest to coś do zmiany.
No jeżeli mówimy o P R-ze, to doktor Ola, bo P R to co by nie powiedzieć, masz dobry.
Te, e, e, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Tylko chciałam właśnie nadmienić tutaj do tego, co Iza mówiła, że jak najbardziej się zgadzam z tym, że, że kobiety zostają troszeczkę z tyłu, bo się poświęcają bardziej rodzinie. Nasz zegar rusza w momencie ukończenia studiów, tak? I wtedy jest co siedem lat, są takie etapy, co siedem lat, czyli możemy aplikować na przeróżne granty. Jest to siedem lat po studiach, potem jest dwanaście, w zależności od różnych finansujących agencji. No właśnie, więc jakby czy my możemy, jeżeli nie ma na przykład programów, które w jakiś sposób umożliwią kobietom, które postanowiły, załóżmy zaraz po studiach mieć dzieci, jeżeli nie, nie, ma, nie będzie programów, które to ten czas wydłużą, tych siedmiu lat, nie, kobiety nie są w stanie już nigdy nadrobić i nigdy nie są w stanie już nadążyć za mężczyznami, ponieważ wtedy, kiedy my zmieniamy pieluchy naszym dzieciom, to oni w tym czasie są w laboratorium, publikują, rozwijają się. No i niestety, niestety to nas troszeczkę zatrzymuje. Ale na szczęście świat się już, już zmienia i, i praktycznie już wszędzie pojawiają się właśnie takie programy, gdzie na przykład dostajemy dodatkowo rok czy półtora roku do tego, do tych siedmiu lat, gdzie możemy jeszcze aplikować na te same granty, więc to już jesteśmy na pewno, na pewno idziemy w świetnym kierunku w przyszłości.
No to mówimy rozw- o rozwoju, czyli o działce pani profesor.
Ja chciałam bardziej nawiązać może do kobiet w nauce i tego, że rzeczywiście kiedy kończymy studia, czy nawet doktoraty, to jest nas mniej więcej porówno, bym powiedziała. I potem wcale nie jest dużo lepiej. Właściwie ja bym powiedziała, że im później, tym gorzej, bo jeżeli popatrzymy na profesorów, no to tam kobiety stanowią mniej niż jedną trzecią profesorów, więc coś się dzieje jeszcze dalej niepokojącego. Jestem optymistką i widzę na przykład bardzo dużo habilitacji i mam wrażenie, że za chwilę przyjdzie nowa fala profesorek, które, które jakby wyrosną z tych nowych habilitantek, więc to się pewnie zmieni, ale na ten moment nie jest aż tak optymistycznie później.
Bo wciąż stanowimy jedną trzecią, jeżeli chodzi o profesorki.
Mm.
Ale słuchajcie, może to jest problem tego, że świat akademicki jest bardzo konserwatywny. Bo normalnemu człowiekowi, takiemu przeciętnemu, zajmującemu się czymś innym niż wy, nauka kojarzy się z lotami w kosmos, z jakimiś innowacjami, z A I, ale tak naprawdę świat akademicki jest bardzo hierarchiczny, konserwatywny, od stuleci rządzony przez mężczyzn. Nie chciałabym zrobić z naszego spotkania sabatu czarownic, bo nie o to mi zupełnie chodzi, ale jednak chciałabym ten fakt zauważyć. I teraz, czy wy czujecie coś takiego? No bo jesteście młode, macie super osiągnięcia, jesteście profesorkami, kierowniczkami, rektorami. O co chodzi? I teraz jest taka cisza, która zapadła. Co tu powiedzieć, żeby tego świata akademickiego nie wkurzyć?
Tak, ale wszystkie kiwałyśmy głowami, tak?
Ależ, ale wkurzmy, wkurzmy, bo mówimy o naszej przyszłości, mówimy o waszej przyszłości, o pewnej pokoleniowości. Czy jest tak, że ten czas po przemianach w Polsce dał trochę większe narzędzia i trochę większe szanse mężczyznom? I czy to nie jest tak, że dopiero teraz przychodzi takie pokolenie, gdzie kobiety bardziej dopominają się o taką estymę i prestiż, bo przecież praca naukowca jest z tym związana.
Ja myślę, że my wkraczamy w ten świat coraz bardziej. Wydaje mi się, że jakoś mężczyźni chcieli nas z niego wykluczyć, tylko że po prostu taki świat wyglądał do tej pory. Zarówno mężczyźni, jak i kobiety się cieszą i się cieszymy, że wszyscy jesteśmy tutaj, tak? I że, że razem pracujemy. Jeśli chodzi o naukę, innowacje, nowoczesne rozwiązania jak najbardziej, ale tak naprawdę na co dzień, co my robimy, to są rzeczy takie bardzo, bym powiedziała, przyziemne. Przynajmniej dla mnie mi się tak to wydaje, ponieważ robimy to codziennie, to się wydaje bardzo przyzie- przyziemne, dość żmudne i, i, i też frustrujące, ale czasami pojawia się ten moment, gdy mamy wspaniałe, wspaniałe odkrycie i się super cieszymy i to nas motywuje do dalszej pracy. A czy, czy płeć ma tak naprawdę znaczenie? Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że nie. Wszyscy mamy takie same szanse. Są już kolejne właśnie, tak jak wspomniałam wcześniej, regulacje, gdzie pozwalają kobietom na to, żeby mieć zarówno i dzieci, rodzinę i, i, i mieć karierę naukową. Tak naprawdę wydaje mi się, że pasja. Pasja to jest to, co mamy i kobiety teraz chyba odkrywają może coraz bardziej, albo pozwalają sobie na to, żeby mieć tą pasję i, i pójść za tym swoim marzeniem, żeby odkrywać, a nie tylko... Żeby po prostu nie akceptują tej roli jako matki i, i gospodyni wyłącznie, tylko że pozwalają sobie na to, że tak, że mogę, że teraz jest czas, kiedy ja mogę, mogę podążać za swoimi marzeniami i mieć również też rodzinę.
Wyłącznie. A czy potrzebujecie przyzwolenia mężczyzn do tego, żeby się dopchać do tego, do tych szczytów?
Zdecydowanie nie. Moim zdaniem to jest bardziej tak, że same siebie bardziej chyba ograniczamy, niż potrzebujemy tego przyzwolenia. Tak bym na to bardziej patrzyła, że to gdzieś w jakimś, utknięte w jakimś takim kanonie roli społecznej mniej się pchamy do takich ról, bo na przykład jeżeli popatrzymy na rektorów w, W Trójmieście. To patrząc na najbliższe otoczenie w F A R U mamy trzech panów rektorów. Na poziomie prorektorek już jest dużo lepiej. Tutaj wyrównane są proporcje, ale w historii trójmiejskich uczelni, dużych tych trójmiejskich uczelni, prorek- rektorem była tylko raz kobieta. Więc jakby tu jest jeszcze jakaś część do zrobienia, ale ja bym jeszcze, jeżeli mogę, bym nawiązała do tej hierarchicznej struktury uczelni, no bym powiedziała, że świat medyczny jest chyba najbardziej hierarchiczny, jeżeli chodzi o takie utrzymywanie kanonu takiego klasycznej, tradycyjnej uczelni. Natomiast ja jakby już trochę będąc w takiej pozycji bardziej seniora i tego, kto może tworzy gdzieś te sztywne struktury uczelni, dostrzegam jakby problem z drugiej strony. I ja widzę taki problem, że tak jak my bardzo dużo inwestujemy w młodych, w takim sensie rozwoju, rozwijania ich skrzydeł, dmuchania w ich skrzydła, tak nikt tak naprawdę nie myśli o starych. Nie myśli o tych, którzy są liderami, którzy są kierownikami grup, zakładów, katedr, klinik, w sensie wsparcia tych liderów, w sensie kształcenia liderów, żeby byli lepszymi liderami, żeby oni dostrzegli swoje szanse w tym, że jak oni rozwiną swój zespół, to to działa na ich korzyść. Oni postrzegają młodych jako własną konkurencję. I tu jakby jest bardzo duża praca moim zdaniem do odrobienia, żebyśmy my wszyscy razem, żeby było miejsce dla wszystkich w świecie naukowym.
I chyba tak jest bardziej w szpitalach niż na uczelni. Taka moja teza.
Wydaje mi się, że dokładnie tak jest, bo tutaj również mamy niestety tą hierarchiczność. Stety i niestety, bo to ma swoje plusy, że jest ordynator, jest zastępca, podlegli pracownicy. To oczywiście również pomaga rozłożyć tą odpowiedzialność, bo decyzje, które na co dzień podejmujemy, są decyzja, decyzjami bardzo ważnymi. Natomiast to wracając tutaj do tej konkurencji, troszeczkę to, co było powiedziane wcześniej, wydaje mi się, że to niestety, ale jeszcze postrzeganie no, kolegów, a jednak profesorów, doktorów habilitowanych, którzy są wysoko w tej całej hierarchii, wydaje mi się, że oni czasami postrzegają młodszych kolegów, którzy chcą szybko pewne rzeczy zrobić. To nie znaczy, że gorzej, ale szybko i mają dużo werwy i zapału. Mam wrażenie, że postrzegani są oni czasami przez starszych kolegów jako swego rodzaju konkurencja, co jest moim zdaniem zupełnie przeinaczeniem całego zamysłu tego, co my tutaj robimy, ponieważ nie powinni być oni postrzegani jako konkurencja i właśnie mm, zwalczani albo niewspierani, tylko właśnie jako współpracownicy, jako osoby, które z chęcią się zaangażują w nowe projekty, które mogą być takimi koniami pociągowymi dla nowych, świetnych pomysłów. Chociaż powiem szczerze, z mojej perspektywy coraz więcej widzę właśnie tego, że te młode osoby są zauważane, mało tego, włączane do takich dużych, prężnie działających zespołów i rzeczywiście widać ich ciężką w tym pracę i duże zasługi, tak mi się wydaje, więc tutaj chyba na plus.
Nie wiem, czy pamiętacie, ale swego czasu wielka amerykańska dyplomatka Madeleine Albright mówiła, że piekło ma taką specjalne, specjalne miejsce dla kobiet, które nie wspierają innych kobiet. I ona to powiedziała w czasach, kiedy ja byłam studentką. Ja się strasznie przejęłam tym. I stwierdziłam, że no nie, tak być nie może. I wszystko, co w życiu robię, jest podyktowane tą myślą. Powiedzcie mi, z waszego punktu widzenia, czy kobiety jako kobiety sobie w tym środowisku pomagają, czy sobie nie pomagają? Czy gdzieś tutaj jest więcej konkurencji niż supportu i wsparcia takiego? Iza?
I niestety mam wrażenie, że troszkę tak jest, patrząc na środowisko naukowe zwłaszcza, że rzeczywiście chyba to wsparcie ze strony, oczywiście nie w każdym środowisku, ale w niektórych środowiskach wsparcie ze strony kobiet może być rzeczywiście troszkę mniejsze. I mam wrażenie, że to, co było powiedziane a propos tego specjalnego miejsca yy, dla kobiet, które nie wspierają swoich koleżanek, yy, ten problem niestety nadal, nadal jest. Aczkolwiek otwieramy się chyba, patrzymy na koleżanki z różnych stron świata, na koleżanki z za oceanu również i wydaje mi się, że tutaj również tendencja jest coraz lepsza. Aczkolwiek to jest zdanie, ja nie mówię, że moje konkretnie, ale słyszałam też od wielu, wielu osób, że z panami czasami pracuje się zdecydowanie <laughs> łatwiej. <laughs> To taka moja, moja, moja perspektywa. Natomiast na co dzień pracuję w większości z paniami i pracuje mi się świetnie. W związku z powyższym wydaje mi się, że właśnie jest coraz lepiej.
Potwierdzam, widziałam na oddziale. Pani profesor?
No ja chciałam jakby dołączyć się do tego potwierdzenia, że rzeczywiście wydaje mi się, że jest lepiej. W sensie, znaczy ja mam takie wrażenie, że kobiety się wspierają, ale chciałam raczej tak spojrzeć na to troszeczkę szerzej, bo wydaje mi się, że my właśnie te czasy, kiedy Madeleine Albright to powiedziała, minęły dawno temu. Bardzo dużo się zmieniło. Widzimy więcej kobiet jakby na tych wyższych stanowiskach, więcej profesorek, więcej rektorek, prorektorek, pan dziekan, więc jakby widać jakby taki postęp, większą obecność i większą decyzyjność i sprawczość kobiet w nauce. Natomiast ja myślę i tak mi się marzy taki świat, w którym my byśmy już nie mówili o indywidualnym wsparciu kobiety przez kobietę, bo to też jest ważne, ale ja myślę, że my już powinniśmy rozmawiać o, rozmo- o rozwiązaniach systemowych z perspektywy uczelni, o programach mentoringowych, gdzie kobiety mogą otrzymać wsparcie od innych kobiet czy mężczyzn, o takich jakby systemach wsparcia instytucjonalnego, gdy na przykład kobieta wraca z urlopu macierzyńskiego, ja jako szef chciałabym móc jej zaproponować elastyczne pensum, a nie mogę tego zrobić, bo to jest dwadzieścia, dwieście czterdzieści godzin i już.
Absolutnie.
I marzyłyby mi się takie systemowe rozwiązania i wydaje mi się, że to jest powoli już pora na taki poziom tej dyskusji przejść.
No właśnie, bo mamy dwa tysiące dwudziesty piąty rok yy, i ciągle rozmawiamy o tym, gdzie są szklane sufity. Nie tylko w świecie akademickim, ale też w biznesie, w polityce, wszędzie ciągle dyskutujemy o tym, że jest jakaś walka płci, A to tak naprawdę od nas zależy, jak sobie to ułożymy.
Zdecydowanie. Wydaje mi się, że to jest, to jest tak jak już Ania chyba wcześniej albo Iza wspomniałyście, że, że to jest tak naprawdę w naszych głowach, w tym, do czego te, te role, które, do których przywykłyśmy, po prostu się zmieniają powoli. Już teraz coraz częściej kobiety stają się odważne, sięgają po coraz więcej. Te szklane sufity, czy one tak naprawdę istnieją? Ja myślę, że już są, już troszeczkę spadają dzięki temu, że po prostu stałyśmy się odważne i po prostu sięgamy po rzeczy, o, które, o których marzymy. I, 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 a zdecydowanie mamy do tego zarówno jaki potencjał, jak i okazję, by, by to robić.
Iza?
Tak wydaje mi się, podsumowując chyba to, co tutaj mówimy, że chyba te szklane sufity to są tylko i wyłącznie w tej chwili w naszej głowie. W większości miejsc, bo nie wszędzie oczywiście, ale w większości miejsc to jest nasza perspektywa.
Mhm.
I mamy, wydaje mi się, i pole do tego, i możliwości, żeby te własne bariery przekraczać.
Jest jeszcze taki jeden wątek, który bardzo bym chciała poruszyć i żebyśmy zdążyły o tym porozmawiać. To jest pojęcie ageizmu. Ja wiem, że wszystkie się uśmiechacie teraz. To jest mój ulubiony temat, ponieważ wiele lat spędziłam w biznesie, gdzie ageizm oznaczał dyskryminowanie ludzi powyżej pięćdziesiątego roku życia. Z różnych powodów można się w to zagłębiać lub też nie. I wracając do świata akademickiego po wielu, wielu latach, odkryłam, to jest moja teza, możecie się z nią zgodzić lub nie, że akurat w tym świecie akademickim jest dokładnie odwrotnie. Ja to tak postrzeg- postrzegam, że czym jesteśmy tutaj starsi, tym mamy wyższą pozycję negocjacyjną. Czym jesteśmy młodsi, tym musimy odczekać swoje w kolejce.
No zapewne wynika to po prostu z, z merytoryki, tak? Czyli im jesteśmy starsi, tym mamy ten dorobek jest większy, więc wtedy możemy, mamy więcej na swoim koncie, nie wiem, grantów, doktorantów, całego zespołu, osiągnięć, więc jakby no w nauce to się liczy, tak? Czyli, czyli przypuszczam, że to wynika z tego. A, a co do czegokolwiek innego, to nie mogę się odnieść, więc nie wiem. Ania, Iza.
Ja prowokacyjnie, znaczy, bo z jednej strony na pewno tak jest, że z wiekiem e, przybywa nam doświadczenia, e, mamy większą sieć e, kontaktów, więc jakby łatwiej nam pewne rzeczy e, osiągać i zdobywać, ale z drugiej strony ja widzę w tej chwili bardzo duże wsparcie młodych tak naprawdę.
<laughs>
Jak się popatrzy na rynek na przykład e, projektów, e, źródeł finansowania zewnętrznego, to bym powiedziała, że dużo więcej inicjatyw jest dedykowanym młodym niż starym. Tak naprawdę osoby starsze, te dojrzałe z autorytetem, jeż- jeżeli są supermistrzami, to rzeczywiście mogą jakieś projekty zdobywać. Jeżeli są naukowcami średniej półki, stają w kategorii konkursów Opus, w kategorii Open, konkurując ze wszystkimi, którzy są na rynku. I to jest właściwie jedno, jedyne źródło finansowania dla takich osób ze współczynnikiem sukcesu, no niezbyt wysokim na dzień dzisiejszy wciąż jeszcze.
To co byśmy poradzili wszystkim, którzy są poza naszym akademickim światem e, i którzy się mierzą z problemem ageizmu pięćdziesiąt plus, skoro takiego problemu nie mamy?
Jest słowo do tych szefów, że jakie są szefowie z otwartymi głowami, to też rozumiem, że takie osoby starsze po prostu mają więcej doświadczenia, więcej wiedzy i, no i też na przykład nie mają takich problemów jak młodsze osoby, które mają małe dzieci, które na przykład chorują dość często i biorą często, biorą często zwolnienie, więc wydaje mi się, ale oczywiście nie wiem, ponieważ bardzo dawno, od bardzo dawna już nie pracuję poza, poza, poza światem uniwersyteckim, ale wydaje mi się, że to też już się znacznie zmienia, bo na przykład ja pracowałam w Irlandii i tam nie było tego problemu, absolutnie nie było tego problemu ageizmu. I tam, czy się miało, jak ja byłam wtedy kelnerką w klubie golfowym, to ja miałam wtedy dwadzieścia jeden lat i ze mną pracowała pani, która miała pięćdziesiąt sześć lat i też była kelnerką. Więc tam absolutnie wszyscy pracowali razem, czy to też w pubach, barmanem mógł być młody chłopak i, i, i starsza pani. Jakby absolutnie nie było, nie było z tym problemu. W Polsce troszeczkę być może jeszcze był taki, był taki problem, nie wiem, dziesięć czy dwadzieścia lat temu. Teraz mam nadzieję, że to się już zmieniło i że już dobiliśmy do, do tego zachodu w postrzeganiu, w postrzeganiu wartości, jaką niosą ze sobą osoby, osoby doświadczone.
Iza?
Jednym słowem, moim zdaniem to jest taki apel do osób młodych, żeby szanowały i cieszyły się z faktu, że mogą współpracować z osobami doświadczonymi, które cieszą się dużym szacunkiem w świecie, w którym dane pracują, nie tylko akademickim, ale chociażby biznesowym, bo to jest dla nich niesamowita możliwość do rozwoju, co zresztą ja na co dzień widzę. Natomiast z drugiej strony apel do osób, które są już właśnie doświadczone, żeby zauważyły tych swoich współpracowników młodszych, żeby traktowały ich jako współpracowników, e, takich, e, na których można polegać i którym można wiele rzeczy e, zlecić, którym, e, który, który, które z kolei można wiele nauczyć. I również pod kątem tego, że no, życie jest jakie jest, w związku z powyższym trzeba patrzeć również na kwestię wymiany pewnej pokoleń, a więc również tworzenia, kształcenia nowych kadr, które później zajmą pewne również ważne miejsca.
Tych kadr, które my szkolimy i kształcimy na uniwersytecie.
Tak właśnie kształcimy na uniwersytecie kadry medyczne, kadry sektora biomedycznego, które wchodzą na rynek, które mamy nadzieję, że będą czerpać z mądrości mentorów, których mamy również na tym uniwersytecie.
I gwarantujemy, że wypuszczamy super fachowców, mimo młodego wieku.
Zdecydowanie tak.
Bardzo dziękuję Państwu dzisiaj za uwagę. Bardzo dziękuję wszystkim paniom. Usłyszymy się przy następnym temacie. Kto wie, może w tym razem porozmawiamy o mężczyznach w nauce. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.